Witam Was serdecznie. Lato zbliża się wielkimi krokami. Na pewno chcecie być gotowi, bez kompleksów, rozebrać się na plaży, czy ubrać się w jakieś letnie kreacje i wyjść z pewnością siebie na miasto. Chcesz świetnie czuć się w swoim ciele, chcesz widzieć ten zazdrosne spojrzenie ludzi, którzy też by chcieli tak wyglądać jak Ty. Możesz bez skrępowania rozebrać się gdziekolwiek jesteś. Chętnie pozujesz do zdjęć. Nie chcesz bez końca zasłaniać sobie brzucha poduszką przy każdym zdjęciu rodzinnym. Czujesz się znakomicie, bo wyglądasz znakomicie. Nie chcesz mieć ciągle zadyszki, problemów zdrowotnych. Po co ci to wszystko? Skontaktuj się ze mną, a odmienię twoje życie w ciągu 3 do 6 miesięcy. Tylko tyle czasu potrzeba, żeby absolutnie zmienić swoją sylwetkę i naprawić zdrowie. Zróbmy to razem. Mam specjalne metody, które bezboleśnie ułatwią Ci osiągnąć Twój cel. Co ja robię dla moich klientów, którzy chcą zgubić wagę i naprawić swoje zdrowie? To daję im dietę stworzoną pod ich możliwości i preferencje. Zostawiam pewne posiłki, które lubią, wtedy nie mają poczucia, że się ograniczają. Codziennie monitoruję, motywuję i wspieram Cię, by utrzymać założenia, żebyś stracił wagę szybko i bardzo zdrowo. Uczę Cię nowych nawyków żywieniowych. W pierwszym miesiącu możesz liczyć na utratę wagi nawet 10 kilo lub więcej. Przekażę Ci całą moją wiedzę, żebyś stał się ekspertem. Ale co ważniejsze, będę Cię pociągał do odpowiedzialności. Będę codziennie Cię wypytywał o najdrobniejsze szczegóły i pytał, czy wywiązujesz się z założonych ustaleń. Dieta, cała moja wiedza, rady, ważne wskazówki, motywacja, dodawanie otuchy i wsparcie przez cały miesiąc kosztuje raptem 200 zł. To mniej niż byś wydał na 2 godziny z personalnym trenerem na siłowni, który ci nic nie da. Nie nauczy cię diety, nie przypilnuje cię, nie da ci wsparcia. 2 godziny na siłowni nic ci nie dadzą, a zapłacisz więcej niż za miesiąc współpracy ze mną, gdzie ja przekażę ci całą swoją wiedzę. Będę do twoich usług przez cały dzień, przez okres 30 dni. Jestem w ścisłym kontakcie z moimi podopiecznymi 7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę. Wysyłają mi zdjęcia swoich potraw lub opis tego, co jedzą. Wtedy ja im liczę kalorie i mówię od razu, co robią źle, a co dobrze. Często do mnie piszą, jak mają słabsze chwile, czy chwile zwątpienia, lub jak nie są pewni jakiegoś pożywienia, czy mogą zjeść. Codziennie też monitorujemy wagę. Powinna ona być mniejsza każdego dnia. Jeśli nie jest, korygujemy błędy na bieżąco. Dziękuję pięknie za uwagę i serdecznie zapraszam do skorzystania z mojej oferty. Do zobaczenia, do usłyszenia.